Witam wszystkich, dziś przedstawię Wam super sposób na AFK farmę, PD-ków, materiałów do ewolucji. Na początek pokażę Wam koncept, działanie tego sposobu, a potem build. Także wchodzimy na mapę, szukamy misji Zlikwiduj i zbierz z nagrodami takie, jak nam odpowiadają. Tutaj dla przykładu miałem dwa razy PD ocaleńca, ale to już jest od Was zależne, jakie nagrody sobie wybierzecie. Po odpaleniu misji od razu na starcie budujemy taką platformę, żeby nie tracić czasu na zbędne szukanie jakiegoś miejsca. Oczyszczamy tą strefę z niepotrzebnych drzew albo kamieni, tak jak tutaj robię na filmie. Pamiętajcie, żeby mieć pułapki te, które mam na filmie. Są to salwy burtowe, kolce podłogowe i opcjonalnie albo gazówki, albo pole elektryczne na sufit. Stawiamy na samym środku bazę, którą obudujemy sobie z czterech ścianek. Z jednej strony robimy wejście, z każdej z tych czterech ścianek budujemy sobie sufity, na których postawimy albo pole elektryczne, albo gazówki. Ja tutaj użyłem gazówki. I z każdych tych ścianek stawiamy sobie salwy burtowe, żeby te salwy burtowe zadawały damage pustakom, więc na tych trzech ściankach, gdzie nie ma wejścia, stawiamy salwę i gdzie mamy wejście, budujemy sobie tutaj taką ściankę i stawiamy salwę burtową naprzeciwko właśnie tego wejścia, wtedy to będzie bardzo dobrze działało. I z każdej strony stawiamy również gazówki, żeby te pustaki niszczyć. No tutaj niestety mnie zablokowały i padłem, ale zaraz wstanę. Gramy oczywiście budowniczym, który wzmacnia tę budowlę, więc zależnie od poziomu misji możemy tę budowlę ulepszać albo nie. To już w sumie od Was zależy, zależy też od poziomu właśnie tej misji, gdzie mobki się będą przebijać albo nie, to wtedy ulepszamy, chociaż nie powinno się tak zdarzyć. Ulepszamy wszystko, na podłodze stawiamy kolce podłogowe, żeby też zadawać damage pustakom, żeby je trochę spowolnić. I to wszystko. I to tak naprawdę wszystko. Tak ta budowla wygląda. Możemy sobie potem iść do środka, jak widać, no ja tutaj nawet się nie zagłębiałem w ulepszanie tej budowli, to była misja 108 i możemy iść AFK. Stawiamy sobie sztandar na samym środku, pole spowalniające, jeżeli potrzebujemy gdzieś tam zabezpieczyć tę budowlę i tyle. Możemy iść AFK. To jest misja Zlikwiduj i zbierz, więc pamiętajcie, że musimy zlikwidować 200 wrogów i zebrać potem na końcu próbki wrogów w postaci 30 sztuk. Ale te próbki wrogów będziemy mieć wszystkie dostępne od razu po wyjściu z tej budowli, dlatego też robimy sobie wyjście. Tak jak tutaj widać, no nie ma sensu oglądania tego filmiku, ja tutaj przyspieszyłem ten film, żeby wam pokazać, że tak naprawdę cały czas stałem w miejscu. Tutaj jeszcze strefa mnie atakowała, ale potem zmieniłem jeden profit w buildzie, gdzie jak stoimy na budowlach, to się leczymy, więc ta strefa nie powinna wam w ogóle zagrozić. No ja tego tutaj akurat nie miałem, bo ten build testowałem, potem dopiero to zmieniłem, także potem wychodzimy z tej budowli, zbieramy wszystkie te próbki wrogów. Będzie ich na pewno tam 30, jak widać tutaj. Jest ich nawet ponad 30 sztuk, więc o to się nie martwcie, że ich tam nie będzie, bo jest ich już tutaj duży, duży zapas.
I tak wygląda ten sposób. Ten sposób jest bardzo łatwy w obudowaniu i w sumie nie potrzeba dużo materiałów ani czasu, żeby taką misję wykonać, także jak macie, nie wiem, jakiś sprawdzian albo egzamin, możecie sobie odpalić w tle Fortnite'a, jak się uczycie, tutaj dla przykładu, i farmić sobie pedeki ocaleńca, jak macie do ulepszenia jakichś ocaleńców albo bronie, na przykład pod PD schematu albo PD bohatera. Bardzo fajny sposób i szczerze polecam od siebie. Przejdźmy sobie teraz do omówienia buildu na ten sposób. Jeżeli chodzi o głównego bohatera, gramy tutaj bazą Kayle bądź Knoxem. Ja preferuję bazę Kayle. Profil drużynowy, podkręcone pułapki, żeby zwiększyć obrażenia pułapek. Drużyna wsparcia, no to całkowicie szczelne, bardzo fajny profit, gdyż wrogowie atakujący w zwarciu budowlę otrzymują obrażenia. Bardzo, bardzo fajny profit działający w tym buildzie. Doktor Baza, ja go wcześniej nie grałem na tym filmiku, dlatego tam nie miałem tego regenu, jednakże jak wy sobie go weźmiecie, to nie będziecie mieć żadnego problemu z tą strefą. Będziecie się po prostu leczyć stojąc na tej budowli. Ja tam musiałem użyć ognisk, ale to po prostu testowałem ten build. Modulacja mocy, tutaj wzmacnia regen budowli, zamrożony zamek, spętanie wrogów, znaczy wrogowie są spętani o 15% i podłogi pod napięciem, czyli wrogowie stojący na budowlach otrzymują też bazowy damage. Gadżety, no to tutaj fajnie byłoby wziąć sztandar, gdyż przez 45 sekund mamy wzmocnioną budowlę. Drugi gadżet jest no w sumie nieistotny, ja tutaj sobie grałem pole zwalniające, także tak prezentuje się ten build. Jeżeli Wam się podobało, możecie zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale i trzymajcie się do następnego materiału.